Hej kochani, dzisiaj przychodzę do Was z zakupami, e, które zrobiłam we Wrocławiu. E, pewnie wiecie, że byłam na majówce we Wrocławiu. Myślę, że ten vlog taki mały e, już się pojawił na moim kanale, jak nie, to się pojawi. E, I podczas tej wizyty byłam cztery dni we Wrocławiu, tak trzy noce, cztery dni, więc naprawdę dosyć dużo sobie pochodziłam. E, miałam okazję dużo zobaczyć, ale przede wszystkim zrobić fajne zakupy. Wiecie, nie nastawiałam się jakoś na, na wielkie kupowanie, raczej na to, czego na przykład nie znajdę u siebie w Poznaniu i tak dalej. E, I teraz już może zaczynam od pierwszego, pierwszej rzeczy i pierwszego sklepu, który po prostu się... Nie wiedziałam, na co mam patrzeć, bo trafiłam do mydra-, mydlarni wrocławskiej. Totalnie, wiecie, przypadkiem idąc, mówię, o, mydlarnia, no to wejdziemy. Później się okazało, że to jest ta mydlarnia wrocławska, o której mówią wszystkie vlogerki z Wrocławia, ale dobra, mniejsza o to. Gdybyście były ciekawe, to jest na ulicy Kuźniczej. Specjalnie poprosiłam tutaj o wizytówkę, żeby Wam powiedzieć. I zakupiłam wodę róż-, różaną. E, o tej wodzie mi Donslita bardzo, bardzo dużo mówi, więc, e, postanowiłam też sobie ją kupić. Ja miałam wiele hydrolatów różanych, uwielbiam hydrolat różany, uwielbiam ten zapach róży. Tej wody różanej nigdy nie miałam, więc stwierdziłam, że sobie kupię i ona kosztowała szesnaście złotych za... z pół litra to tu jest. Nie, dwieście pięćdziesiąt. Czy mało? Ta butelka się taka wydaje. dwieście pięćdziesiąt mililitrów, e, za szesnaście złotych zobaczymy, jak się będzie spisywać. I co jeszcze? Przede wszystkim, e, tam w tej mydlarni, zdjęcia na pewno też na vlogu będziecie miały, były pełne szafy Yankee Candle. Po prostu myślałam, że padnę, gdy zobaczyłam tyle rzeczy z Yankee Candle naraz. No u nas w Poznaniu nie było takiego sklepu, ja nie wiedziałam, teraz już są, mówiłam Wam o tym na Facebooku, oczywiście na którego Wam zapraszam, Was zapraszam, bo tam naprawdę często i Wy pomagacie, e, gdzie takimi informacjami się dzielimy, to mi się bardzo podoba, że na tym Facebooku naprawdę się dzielimy mnóstwem, mnóstwem informacji, więc zapraszam na mojego Facebooka. I kupiłam sobie tego Stampsa z Yankee Candle o zapachu Midnight Jasmine. Po prostu to pachnie tak przecudownie jaśminem, że masakra, po prostu fantastyczny. Kupiłam sobie jeszcze, em, ten tartę, te woski Baby Powder. No to pachnie takim naprawdę typowym, może nie tyle pudrem, y, dla dzieci, co pachnie mi po prostu to takim niemowlakiem. No po prostu fantastyczny zapach. I mm, Black Plum Blossom to jest zapach y, śliwki, kwiatu, kwiatu śliwki, coś takiego. Y, I o nim mówiły siostry z Rock Glam Princess. Po prostu fantastyczny zapach. To jest zapach między kwiatem a owocem. Fantastyczny, naprawdę, mm, jeśli macie możliwość kupienia albo nie wiem, powąchania, to powąchajcie sobie ten, e, zapach, e, śliwki, kwiatu śliwki, naprawdę jest fantastyczny. Jeszcze w tej mydlarni dostałam próbki kremów Sylveco, bo też były i pani mi dołączyła, byłam bardzo zainteresowana tym kremem brzozowym, chciałam sobie przetestować i właśnie pani dała mi tutaj i brzozowy, rokietnikowy, nagietkowy i krem pod oczy, więc ja przetestuję, jak te kremy z Sylveco się spisują, jak się będą fajnie sprawdzały, to e, sobie coś kupię. Kurczę, wiecie co, pogoda mi się chrzani, ale miejmy nadzieję, że Że wytrzyma i się nie zepsuje całkiem, sobie tu odłożę. E, kupiłam też taki piękny słoik za dziewiętnaście dziewięćdziesiąt sklepu Nanu Nana. To chyba było w galerii e, dominikańskiej. Tak, w galerii dominikańskiej kupiłam sobie ten słoik. E, także ten słoik jest naprawdę prze, przepiękny, taki w moim stylu. E, tutaj wrzucę do niego cukierki, które Wam zaraz pokażę. Naprawdę bardzo fajny, był duży wybór tych słoików, chyba i białe, i różowe. Naprawdę fantastyczne, jak za dwadzieścia złotych taki słoik to naprawdę super, bo one są naprawdę bardzo, bardzo drogie. Zahaczyliśmy też o wytwórnię Słodkie Czarymary i to jest e, taki, nie wiem, sklepik, takie miejsce, w którym dziewczyny, dwie siostry robią same cukierki, landrynki, wiecie, takie cukrowe po prostu cukierki. Jeśli to miało jakiś sens, który powiedziałam. E, I też tam jest normalnie pokazane, jak te cukierki się robi. No po prostu fantastyczne miejsce, przepięknie zrobione. E, ilość lizaków, tego wszystkiego w środku jest fantastyczna. I też sobie kupiłam trzy rzeczy stamtąd. I mam tak, cukierki o smaku, one się pomintuliły całe. E, o smaku czekolady, jeszcze ich nie jadłam specjalnie, żeby Wam pokazać. O smaku róży, to wszystko jest fantastyczne, naprawdę na filmiku wszystko to będziecie mieli fajnie pokazane. I taką rurkę do kawy o smaku tiramisu, podobno przez którą można pić, tylko no tu w środku ma niby coś, ale to się rozmiesza się tym w środku, tak jakby słodzi się tym jednocześnie, daje to smak i, i można pić tutaj przez tą rurkę. Wszystko jest przepięknie zapakowane, wygląda fantastycznie, ale to wszystko będziecie mieli na, na filmiku i na zdjęciach. Może tutaj Wam teraz jakieś zdjęcie wrzucę, ale nie obiecuję. Także fantastycznie. Oczywiście e, mały drobiazg z Wrocławia musiał być, krasnal z serduchem jest. E, typowo wrocławskie e, krasnale, znaleźliśmy bardzo dużo krasnali, kupiliśmy sobie mapę, e, na której szukaliśmy te krasnale i znaleźliśmy ich bardzo dużo, a tutaj taką pamiątkę. I ostatnie rzeczy, które kupiłam przy okazji, już wracając, z Mohito, Wam pokażę. Taki crop top kupiłam. One kosztowały, on kosztował czterdzieści dziewięć złotych. Pomarańczowy crop top, bardzo fajnie wycięty i bardzo krótki. Przepraszam, że jest pogięty, ale no był w torebce, czekał. Także coś takiego fantastycznie wycięty, on kawałek nad pępek sięga. Z tyłu wygląda tak samo, tyle że ma taki e, zamek, jak widzicie. Naprawdę fantastyczny, super leży, ładnie dopasowany. Ja mam chyba X S-kę, tak, X S-ka. Bardzo ładnie na brzuchu leży, bo on tak jakby opina brzuch, znaczy nie to, że opina, ale przylega do brzucha, a nie odstaje, bo ja często miałam taki problem, że tutaj mi crop, crop topy w biuście były dobre, ale w pasie mi odstawały. Natomiast ten wszystko ładnie e, wszędzie przylega, więc myślę do spodni z wyższym stanem, do spodenek, do, do spódniczek będzie fantastyczny na lato. Także bardzo fajny. I jeszcze w Mohito na, teraz są przeceny na biżuterię i dorwałam taki piękny wisiorek za dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć.
Z taką kokardeczką i ta kokardeczka jest z perełek. Naprawdę, nie wiem, jak wam to pokazać. Kurczę, stój tu. O, coś takiego. Bardzo ładne, takie delikatne. Ja bardzo lubię te delikatne naszyjniki z Mohito, ponieważ one wyglądają fantastycznie. Są takie delikatne, dziewczęce. To są wszystkie zakupy, które zrobiłam we Wrocławiu. Chciałam Wam to pokazać po prostu, bo może, może bylibyście ciekawi. Na pewno warto zajrzeć do tej wytwórni tych cukierków yy, i lizaków. Naprawdę fantastyczne miejsce. No i oczywiście Mydlarnia Wrocławska, coś fantastycznego. Naprawdę i oczywiście polecam Wam cały Wrocław, ale to na pewno będzie we vlogu. Zapraszam oczywiście Was na Facebooka, do kciukowania, jeśli Wam się podobało i do następnych filmików. Pa, pa!